Witajcie akwaryści, to cykliczna zooegzotyka w Warszawie szóstego kwietnia. E, tutaj kolejka, tym razem mniejsza niż z reguły, dużo krótsza, widocznie mróz i wiatr e, wystraszył zwiedzających. E, chciałem Wam pokazać teraz, jak wszystko wygląda z góry. Ludzie zaczynają wchodzić na e, targi. E, Mniej ludzi niż zazwyczaj. Myślę, że ta pogoda sprawiła, że część zwiedzających została w domu. A teraz chciałbym Wam pokazać ryby. Może na początku zaczniemy od ryb Artura, u którego byłem na hodowli i jest film na kanale. Kto nie widział, zapraszam na ten film. A teraz jego gupiki, czyli polski gupik od Artura, hodowcy gupików. Zobaczcie, co przywiózł na giełdę, na te targi zooegzotyka. To jego ryby. Możecie teraz pocieszyć oko i może coś Wam wpadnie. Wtedy odezwijcie się do Artura. E, oczywiście macie też e, kontakt podany do niego na tym filmie, e, który już nagraliśmy z jego hodowli. Jak widzicie, różne kolory gupików hodowanych przez tego hodowcę. Piękna ryba w dobrej kondycji, kotne samice. Jest z czego wybrać. Teraz nie możemy powiedzieć, że ciężko jest kupić gupika od polskiego hodowcy, bo jak widać są dostępne ryby, czy to po kontakcie do hodowcy, czy na tych targach zooegzotyka, które odbywają się cyklicznie w Warszawie na ulicy Sienickiej. Teraz te targi z reguły są co miesiąc, więc śmiało można zarezerwować sobie czas i zajechać. Tutaj widzimy też węgorki mikro, czyli pokarm dla narybku. Też duże ryby mogą się zaspokoić tym pokarmem. Mieczyki kalafiory. Więc jak ktoś chciał kupić takie rarytasy, też są na, na tych targach u Artura. Na dzisiejszym filmie pokażę różne stanowiska, które były właśnie na tym wydarzeniu, tak żebyście mogli sobie zobaczyć i ocenić, co sądzicie o tych rybach. Na wstępie chciałbym Was zapytać, skąd jesteście, napiszcie miasto, skąd jesteście i jakie ryby hodujecie. Bardzo bym też chciał mieć z Wami kontakt, więc bardzo by byłoby mi miło, jakbyście napisali mi, gdzie kupujecie ryby, jak wygląda wasza akwarystyczna pasja, czy chodzicie do sklepów, czy chodzicie na targi, czy szukacie hodowców. Macie kontakt do Artura.
Na tych targach też był wybór roślin. Było dużo ym, różnych roślin do kupienia. Kilku wystawców sprzedawało rośliny akwariowe, więc każdy na pewno mógł sobie coś znaleźć. Masa ryb, różne kolory, barwy, import i ryby polskie, krewetki, skorupiaki, naprawdę było tego sporo. Chciałbym bardzo was, was poznać też, więc proszę was, napiszcie coś pod filmem o sobie właśnie, o swoich rybach, czy byliście już na zooegzotyce, no i czy może ktoś jest z okolic Warszawy i hoduje ryby, więc wtedy byśmy mogli się zakumplować. A tutaj na filmie, jak widzicie, piękne gupiki, mieczyki, bardzo ładny kolor, więc było z czego wybierać. Takie targi jednak to jest fajna rzecz dla akwarystów, bo mogą wybrać między sklepem a takim wydarzeniem. Możecie też porównać ceny, bo starałem się tam, gdzie były ceny, podać, pokazać ceny ryb, więc jak była cena napisana na akwarium, pokazywałem ją, tak żebyście mogli porównać ceny do ceny w waszej okolicy. Jak to wygląda? Też w sumie jestem ciekawy, czy na tych targach ceny są niższe, wyższe niż u was. Co do prezentowanych ryb, oczywiście głównie to była taka podstawa, gupiki, yy, jakieś yy, mieczyki, skalary, bojowniki, raczej ryby takie podstawowe. Oczywiście gdzieniegdzie trafiły się rarytaski, yy, jakieś rzadsze odmiany bojowników, czy zbrojniki, ciekawe kirysy, ale to wszystko zobaczycie na tym filmie. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji i dania łapki w górę, bo wtedy wiem, że te filmy mają sens i ktoś je ogląda, więc warto je nagrywać. Temu bardzo mi zależy na kontakcie z wami, te komentarze jednak robią robotę i, i, i dzięki nim wiem, że ktoś jest po drugiej stronie. Tutaj widzicie gupiki, możecie ocenić ich kondycję i napisać pod filmem, co, co sądzicie o kondycji ryb, no i też ocenię, no bo gupik za dziewięć złotych, myślę, że to jest dobra oferta. Fakt, że ten gupik jest z importu i yy, to jest loteria, jaki będzie jego stan zdrowia za tydzień, dwa i miesiąc, no ale to musicie sami ocenić. Ja jednak preferuję ryby od polskich hodowców, ale to kwestia gustu i kwestia każdego z Was. Każdy ma jakieś tam podejście do tego. Oczywiście ryby z importu muszą być, ponieważ to nowe odmiany, które przychodzą do nas i jak uda nam się je utrzymać, e, wtedy te nowe odmiany trafiają e, na nasz polski rynek. E, więc widzicie wiele różnych kolorów, barw, e, kształt, ogona, też były samice. Cena bardzo atrakcyjna, więc to na pewno skusiło niejednego z Was. Trochę żałuję, że na tych targach nie było żywego pokarmu. Fajnie uważam, że jakby ktoś sprzedawał żywy pokarm, że to też miałoby zbyt. Więc może namówię jakiegoś ze sprzedawców, żeby na następne targi wziął żywy pokarm typu żywa ochotka, tubifex czy wodzień, bo część z Was też podaje taki pokarm. Oczywiście pokarm suchy jest bezpieczniejszy, ale to już każdy akwarysta musi zadać sobie pytanie, czym chce karmić swoje ryby. Ja osobiście daję tubifex, daję też wodzienia z beczki, którą mam, kilku nawet beczek, które mam postawionych obok domu, daję też żywą dafnię. No i jak widzicie, masa tego wszystkiego tutaj była. Starałem się ten film nagrać w miarę szybko, ponieważ no, żeby pokazać to wszystko, to zajmie dużo czasu, a nie chciałbym Was zanudzać na tym filmie. Ten film ma dziewiętnaście minut, to dosyć sporo. Mam nadzieję, że obejrzycie go do końca i ocenicie po filmie całe wydarzenie w komentarzu, bo wtedy będę wiedział, co o tym wszystkim myślicie. Więc bardzo ważne jest wasze zdanie dla mnie, więc piszcie śmiało pod filmem, co uważacie. A ja cały czas nagrywam filmy dla was. Powiem szczerze, że czekają was bardzo ciekawe filmy w przyszłości na kanale. Odwiedziłem wiele fajnych miejsc, mam nagranych już kilka filmów, więc na pewno kwiecień będzie owocny w dobre relacje. A zapowiada się, że maj będzie równie dobry i będą równie dobre filmy, a nawet lepsze. Więc bądźcie czujni, obserwujcie kanał, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Oczywiście jak wśród moich widzów są hodowcy czy akwaryści po prostu, którzy chcieliby pokazać swoje akwarium czy swoją hodowlę, to jak najbardziej, najbardziej jestem chętny to nagrać i pokazać to szerszemu gronu tutaj naszych y, pasjonatów. Dlaczego? Bo takie filmy jednak promują, promują akwarystykę y, i dzięki nim myślę, że y, zajawkowicze mają y, większe takie parcie na nasze hobby. Teraz idzie czas wakacyjny, więc nie będziemy tak często zaglądać w akwarium, bo wielu z nas idzie do ogrodu, ma inne zajęcia i te akwarium czasami w okresie letnim troszkę odchodzi na bok, ale za chwilę będzie znowu jesień i zima i znowu wrócimy bardziej do akwarystyki. Póki co ja cały czas będę nagrywał relacje, wrzucał jakieś ciekawe filmy. Myślę, że też pokażę moje oczko, welony, które hoduję, więc myślę, że będzie ciekawie.
Śledźcie kanał. A tu wracając do filmu, jak widzicie, masę krewetek, różnych ryb, kąsaczowce, więc było co oglądać. Prętniki. Myślę, że osiemdziesiąt procent z ryb na tym wydarzeniu to ryby z importu, dwadzieścia procent to ryby od polskich hodowców. No ale cóż, nie wszystkie ryby możemy wyhodować u nas i też nie wszystkie ryby opłaca się hodować u nas, bo jednak jak wiecie, koszty rosną niesamowicie. Prąd idzie do góry, inne opłaty idą do góry. My jako y, ludzie musimy zarabiać odpowiednią kwotę, taką, która nam pozwoli utrzymać się, a często z akwarystyki czy z hodowli ryb nie jest to łatwe. Więc, y, że tak powiem, to jest trudny kawałek chleba. No i niektórym się udaje i oczywiście y, hodują ryby. Tak jak widzicie na moim kanale odwiedziłem wiele profesjonalnych hodowli i wielu profesjonalnych hodowców pokazałem. No ale tak jak wiemy, czasy są trudne, wszystko drożeje. Zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie wszystko wyglądało. Tym bardziej wojna e, w, na Ukrainie e, też nie ws-, nie sprzyja e, jakby błogiemu życiu, bo każdy z tyłu głowy ma coś takiego, że Putin może spojrzeć też na Polskę i może kiedyś być to samo u nas, co się dzieje na Ukrainie. Mam nadzieję, że to się nigdy nie wydarzy, ale no wiecie, różnie może być, więc no nikt nie wie, co będzie za dziesięć lat. Wiecie, dziesięć lat temu koszt prądu był za kilowat pięćdziesiąt sześćdziesiąt groszy, dzisiaj jest złoty pięćdziesiąt, więc pewnie nikt tego też nie mógł, nie mógł przewidzieć, że tak to wszystko pójdzie do góry. Ceny mieszkań, jedzenia, wszystko drożeje, więc, więc taka jest sytuacja, że to nie wygląda wszystko dobrze, no ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok i, i będziemy mogli dalej spokojnie sobie funkcjonować. A tutaj na filmie widzicie piękne ryby, co można było zakupić na tych targach. Myślę, że każdy akwarysta mógł sobie coś znaleźć. Dodatkowo z racji tego, że te targi odbywają się raz w miesiącu, można zamówić ryby na następne targi. No i kupić sobie te ryby, jakie chcemy, czyli jak mamy w głowie jakąś rybę wymarzoną, często wielu z tych tutaj sprzedających może nam przywieźć tą rybę po prostu, bo ma dojścia do różnych ryb. Więc głównie oczywiście ryby sprzedawane tutaj to była podstawa, czyli ryby, które kupuje większość z nas akwarystów, no ale oczywiście Było też trochę perełek i każdy mógł sobie coś tam znaleźć. E, tutaj widzimy małe kąsaczowce, mm, małe, drobne, delikatne ryby. E, tam jakiegoś gdzieś trupka widzieliśmy, no ale wiadomo, przy tak małych rybach zawsze się zdarza, że coś zostanie przyduszone czy zmiażdżone w worku, no bo to są ryby delikatne, jedno ruszenie mocniej worka i, i te ryby mogą po prostu paść. Jak widzicie, dużo ryb. Oceniajcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Napiszcie, skąd jesteście, co hodujecie, czy byliście na takich targach, jak wygląda akwarystyka w waszej okolicy, czy są sklepy, czy są wystawy, targi, skąd jesteście, jak to wszystko wygląda. A może mamy też widzów z zagranicy, więc też mogą nam tutaj w komentarzach napisać, co sądzą tutaj o tym wydarzeniu, jakim jest zooegzotyka. Tak jak powiedziałem, na kanale cały czas coś tam się dzieje, więc będzie więcej ciekawych filmów, a wy bądźcie czujni i obserwujcie kanał. Tutaj miecze. No naprawdę wybór ryb był duży i, i można było sobie coś znaleźć. E, też można było kupić preparaty, e, jakieś tam filterki podstawowe, były też pokarmy, więc no działo się. No i jak widzicie, no te targi się odbywają cyklicznie, więc, e, więc no tak to wygląda. No brzaneczki i, i, i wybór brzanek też był dosyć spory. I były ryby z Malawi, i z Tanganika. Był nawet jeden hodowca, który sprzedawał właśnie te pielęgnice z afrykańskich jezior. Miał tam około piętnastu zbiorników, więc można było coś tam u niego sobie wypatrzyć do akwarium z pielęgnicami. Ogromny wybór ślimaków, różne odmiany, więc jak ktoś chciał mieć w swoim zbiorniku ślimaka, to też nie problem, bo na tych targach jak najbardziej mógł zakupić takiego właśnie ślimaka. Tak jak mówiłem, rośliny u różnych sprzedawców, więc każdy coś tam sobie mógł znaleźć. No i teraz pielęgnice u wspomnianego hodowcy, aulonokary. No, napiszcie w komentarzach, co hodujecie. No i napiszcie, czy nagrywać takie filmy, czy takie relacje jak relacja z zooegzotyki są potrzebne, czy nie. Czy, czy chcecie oglądać takie filmy? Napiszcie, no, na jakie tematy byście chcieli filmy, czego więcej nagrywać, czego mniej i czy wam się ten kanał po, po prostu podoba, bo to jest dla mnie też ważne, co o tym wszystkim sądzicie, bo to moja praca, poświęcony czas dla was, żebyście mogli to wszystko ładnie sobie obejrzeć w domu, w zaciszu domowego ogniska. Jedząc popcorn możecie sobie właśnie popatrzeć i pocieszyć oko na ryby, które były na tym wydarzeniu. Też możecie napisać, czy macie oczko wodne, czy hodujecie ryby też w stawie jakimś, czy tylko akwarystyka. Ja osobiście jestem jeszcze fanem welonów i udało mi się przytrzymać welony zimą w oczku wodnym, więc to uważam za duży sukces. Więc no, za chwilę zaczniemy sezon rozmnażania tych welonów, więc będzie się działo, będzie trochę tego, no. A tutaj, jak mówiłem wcześniej, pielęgnice. No i powoli się zbliżamy do końca filmu. Mamy jeszcze dwie minutki filmu. Ja Was będę musiał już opuścić, a to film na niedzielę. Jak co tydzień w niedzielę bądźcie tutaj u mnie na kanale, obserwujcie. W niedzielę o siedemnastej zawsze jest film, więc oglądajcie. A mi zależy na tym, żebyście wrzucali komentarze, dali subskrypcję, łapkę w górę i to jest dla mnie sygnał, że warto to nagrywać. Dziękuję wszystkim za uwagę. Wam zostało jakieś dwie minutki do końca filmu. Oglądajcie i komentujcie. Dziękuję.